Igor Janke, dzień dobry. To jest Układ Otwarty, niezależny program o Polsce i świecie. Dziś o Afryce, o tym, czy to jest dobry kierunek dla naszego rozwoju, dla naszych inwestycji, dla prowadzenia naszej polityki zagranicznej. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie wszystkich patronów. To dzięki wam ten program ciągle robię, niezależnie od tego, gdzie jestem. Teraz jestem w Stanach Zjednoczonych i rozmawiamy o Afryce. To także dzięki wam to jest możliwe. Dziękuję bardzo mecenasom i już łączę się z moim gościem. A oto mecenasi Układu Otwartego. E2V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie ESG. OnGeo.pl, geoportal dostarczający raport o terenie z diagnozą dowolnej działki dla właścicieli, sprzedających lub kupujących. Doktor Aleksander Olech, Defense24, dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Czy warto, żebyśmy poświęcali swój czas i zajmowali się Afryką?
Znaczy, przede wszystkim to jest decyzja nasza, w zależności od tego, czy dostrzegamy politykę zagraniczną per se jako rywalizację, w której możemy się pojawić, jeśli dany partner czy dany inny kraj już tam jest. To oznacza, że polityka zagraniczna jest weryfikująca dwie zależności, czyli czego my oczekujemy od danego partnera, ale też spoglądając, gdzie inni inwestują. Więc jeśli widzimy Stany Zjednoczone, w których akurat pan jest, no to globalny hegemon, który w tej Afryce jest obecny, rywalizując choćby z Federacją Rosyjską czy Chinami, ale też wiadomo, że swoje wpływy i konkretne relacje bilateralne też różnią się od tych, które ma Francja, Włochy czy choćby Indie. Z drugiej strony, jeśli Polska chce budować swoją silną pozycję w Europie Środkowo-Wschodniej, mianuje się liderem Trójmorza, a spoglądamy, że takie kraje jak Węgry, czy Czechy, czy choćby Ukraina, które pod koniec lat 90. nie były obecne w Afryce, a Polska dalej niewielki, ale ten ślad utrzymywała, no to nagle okazuje się, że jeśli my do tej Afryki nie weszliśmy, ponieważ wcześniej nie było takiej możliwości, czy było ono ograniczone, a teraz wszyscy inni się pojawiają, no to jest to problem po naszej stronie, dlatego że tych obszarów, w które możemy zainwestować, ale też to, co możemy zaoferować, jest więcej. Te możliwości, które daje nam świat, ta globalizacja, internet, to też kooperacja na różnych poziomach, to już nie jest tylko poziom państwowy, sektor prywatny, ale też startupy czy zwykłe relacje bilateralne.
Dlatego jeśli my mamy okazję i mamy tą naszą przeszłość, czy choćby inżynierzy, czy naukowcy, czy choćby nawet obecność żołnierzy polskich. Dzisiaj prezydent wizytuje Tanzanię, mamy polski cmentarz w Tanzanii. Jeśli ta obecność była w przeszłości, nie ma tej kolonialnej karty, a nasze polskie firmy chcą inwestować, a jest to też bagaż polityczno-dyplomatyczny, finalnie militarny, jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem uzbrojenia, to jeśli my się tam nie pojawimy, pojawi się Ukraina, pojawią się Węgry, Czesi. W Europie współpracujemy, jesteśmy sojusznikami, ale na rynku afrykańskim walczymy o tego klienta. Tak samo jak klient afrykański szuka tutaj partnerów, kto się otworzy, ten zyska. To nie oznacza, że współpraca z Afryką to jest zapraszanie afrykańskich migrantów. Mając dobrze strzeżone granice, mając własną politykę migracyjną, możemy współpracować na tym poziomie, na jakim chcemy, ograniczając to do pewnego etapu, który mógłby negatywnie wpłynąć na naszą politykę zagraniczną czy sytuację wewnętrzną. Przez to, że dopiero zaczynamy, możemy wykorzystać błędy innych i tę politykę teraz rozwijać na naszych zasadach.
Mhm. A proszę powiedzieć, gdzie, na jakich polach warto rozwijać tę współpracę? Po pierwsze, które kraje powinny być dla nas interesujące? No i w których branżach możemy, bo głównie chodzi, chociaż nie tylko, ale w dużej mierze o współpracę gospodarczą, tak? O otwarcie tych, o wejście na tamte rynki, ewentualnie korzystanie z ich zasobów.
Będę bardzo brutalny. Te wszystkie wartości ludzkie, demokracja, Unia Europejska, żebyśmy chcieli współpracować na przejrzystych zasadach, z dbałością o człowieka, ale też o porozumienia, które podpisujemy, to jest bardzo ryzykowne w Afryce. Władza może się szybko zmienić. Jest dużo spraw, które mogą wpływać negatywnie na nasze postrzeganie danego partnera. To oznacza, jeśli wy współpracujecie z Federacją Rosyjską czy konkretnym partnerem z Azji czy z Bliskiego Wschodu, to my z wami nie pracujemy, to jest problem po naszej stronie. To oznacza, że wejście w kooperację z reżimami quasi-demokratycznymi, raczej bardziej autorytarnymi, jest czymś naturalnym. I to nie jest tak, że tylko my chcemy to postrzegać, ale też inne kraje Europy też początkowo miały taki problem, ale jego już nie ma. To oznacza, że są kraje mniej czy bardziej mające związki z Federacją Rosyjską albo mniej czy bardziej demokratyczne i musimy o tym romantyzmie, tej czystości relacji, tych praw człowieka troszeczkę zapomnieć, bo jest to taki rynek, który wymaga takiego podejścia. Jeśli chodzi o samą obecność...
To znaczy problem jest, problem praw człowieka, problem współpracy z Rosją czy z Chinami jest i to poważne pytanie, czy jak my do tego podchodzimy.
Tak. Tak, i dlatego trzeba weryfikować i też wybierać te kraje, które faktycznie najmniej są powiązane czy też ubrudzone takimi tematami, które nas interesują, a też trzeba pamiętać, że takiej czystej demokracji trudno jest uświadczyć, jeśli chodzi o Afrykę w tych wielu państwach, bo partykularne oczywiście znajdziemy. Dlatego Mówiąc o rywalizacji, trudno jest nam porównywać się do Chin czy do Rosji, które po prostu na to nie patrzą i nie pytają, jaka jest sytuacja wewnętrzna, tylko wchodzą z inwestycjami. Federacja Rosyjska jeszcze próbuje politycznie wpływać, głosowania w ONZ-cie, czy też wypędzanie Francji, rywalizacja z USA, ale Chiny to nie interesuje, to jest inwestycja, dworzec kolejowy, następnie budynek parlamentu, finalnie współpraca w ramach kredytowych zależności, żeby móc wpływać na sytuację polityczną w kraju. Ale wracając do tematu Polski, przede wszystkim te kraje, które dotychczas wizytowaliśmy, to nie są złe wybory i to zarówno na poziomie ministerialnym, jak i teraz prezydenckim. W zeszłym roku Afryka Zachodnia, czyli Senegal, Wybrzeże Kości Słoniowej, Nigeria. Wybrzeże Kości Słoniowej jest to kraj, który choćby Antony Blinken znowu ad vocem pana obecności w Stanach Zjednoczonych wizytował i Stany Zjednoczone gdzieś tworzą sobie tę politykę na Afrykę zagraniczną na nowo, więc WKS jest to kraj, który jest w zainteresowaniu, rozwija się bardzo prężnie. To samo Ghana, która jest w regionie. Mieliśmy taki błąd, jak choćby Niger, ta słynna historia, skąd wszystkie tutaj wojska pozaamerykańskimi wyszły z uwagi na zamach stanu, więc szukamy tym kluczem braku ścisłej współpracy z Federacją Rosyjską, otwarcie na współpracę zagraniczną, czyli ten rynek nie jest zamknięty, tutaj można zainwestować, nie obawiamy się o własne interesy, jest ten poziom politycznej współpracy, czyli ta relacja na poziomie MSZ czy konkretnie resorty istnieje. Zazwyczaj dużo łatwiej jest mając placówkę. Jeśli Polska ma swoją placówkę w danym kraju, jest akredytacja na inne kraje, wtedy jest dużo łatwiej. Stąd też nasi czołowi partnerzy w Afryce to właśnie będzie Kenia, to będzie właśnie choćby Rwanda, gdzie operacjonalizujemy swoją placówkę. Mamy jeszcze Senegal, mamy obecność w Algierii, w Maroku. Stopniowo rozwijamy te swoje możliwości, więc kluczem jest ta możliwość współpracy, stan demokratyczny i kraje, które nie angażują się w konflikty międzynarodowe, gdyż to automatycznie wpływa na jego funkcjonalność, ale też możliwość kooperacji na tym poziomie rozwojowym w sektorze prywatnym. Teraz te obszary, przede wszystkim takie najprostsze, które możemy w krajach afrykańskich znaleźć, czyli rolnictwo, ale to jest też farmacja, to co mówiłem o IT. Teraz w Afryce dużo łatwiej znaleźć osobę, która ma minimum jeden telefon komórkowy niż dowód osobisty. W związku z tym IT, cyberbezpieczeństwo to też są polskie firmy. Tematy związane ze zmianami klimatycznymi, segregacja śmieci, to jest też temat duży, ale też właśnie kwestia zielonych technologii, surowców, utylizacja. Dalej przechodzimy do kwestii współpracy naukowej, akademickiej, ale też dyplomatycznej. Mamy swoje startupy, które mogą się tam angażować, tak samo jak zapraszać inwestorów stamtąd, czy też osoby, które mogą szkolić się w Polsce i wrócić do tego kraju. Jeden z ministrów krajów afrykańskich skończył swoje studia w Polsce, a na przykład ambasador Rwandy w Polsce też kończył studia tutaj, mówi biegle po polsku. No to jest taki języczek uwagi, ale to jest coś ciekawego, gdzie ci studenci korzystają, wracają do siebie. Tych studentów afrykańskich jest coraz więcej i celem jest to, żeby oni studiowali tutaj i wracali oczywiście na kontynent afrykański. Finalnie mamy tę kooperację oczywiście militarną, czyli poszukiwania możliwości sprzedaży uzbrojenia. Nie jest to projekt jakiś duży czy flagowy, ale wiadomo, że ten rynek stopniowo się będzie rozwijał i jeśli Węgrzy zdecydowali się ostatnio na wysłanie kontyngentu do Czadu, tak samo Ukraina zapowiedziała otwarcie kolejnych 10 ambasad, to też jest to miejsce, gdzie będą się pojawiali, o tej współpracy w ramach bezpieczeństwa rozmawiali. Ten nasz afrykański sen raczkuje, niemniej jeśli pojawia się wizyta prezydenta, nieważne czy ona jest duża czy mała, nie jest na pewno wielkim game changerem, ale jest sygnałem, że chcemy rozmawiać. Jest najwyższy przedstawiciel władzy prezydent, spotyka się z innym prezydentem. Są tam firmy, które są w ramach izb gospodarczych czy też misji gospodarczych i powoli można w wybranych kierunkach rozmawiać, choćby współpraca nawet przy sprzedaży satelit do Afryki, bo takową też mamy.
A do tej pory, czy polskie firmy, na ile polskie firmy są tam obecne i na ile ten rynek to jest tylko rynek firm, znaczy to są tylko rynki, na których możemy coś sprzedawać, czy to są też rynki, z których możemy coś czerpać, czy chociażby potem, no wiadomo, że Afryka jest miejscem, w którym wydobywa się metale lekkie, bardzo pożądane dzisiaj. Czy to jest w ogóle dla nas możliwe, żeby z tego korzystać?
To jest znowu ta sytuacja, o której mówiłem na początku, czyli zapominamy o Rosji i o Chinach, ale pomyślmy o Włochach, Francji, USA, Kanadzie, które są zaangażowane już w rynek wydobywczy, czy mają obecność na kontynencie afrykańskim długoletnią. To oznacza, że ich współpraca z danym rządem, z konkretnymi kontraktorami i partnerami na miejscu jest na tyle silna, że pomimo sojusznictwa w Europie, no trudno będzie komuś wejść na ten rynek. Trudno znaleźć w Afryce Zachodniej inne produkty niż powiedzmy francuskie, gdzie właśnie główny eksport francuski jest do tego regionu. Stąd też w Polsce trudno jest pojawiać się w tych obszarach. Dlatego wymieniłem takie dość specyficzne sektory wcześniej, gdzie mogą polskie firmy gdzieś uszykiwać swoich szans. Jest to ograniczone. Są też obawy w kontekście właśnie inwestowania w Afryce, a propos korupcji, czy też no, najprościej upadku jakiegoś projektu. Stąd to jest to bardzo stopniowy proces i bardziej w mojej ocenie o charakterze narodowym albo unijnym, żeby się rozwijać, ale tych firm nie brakuje. W Rwandzie jest ich kilkadziesiąt, to samo w Senegalu, więc są takie pomysły, takie spotkania. Ambasady krajów Afryki w Polsce też pomagają, to zawsze jest wartość dodana, więc mówimy o dziesiątkach, ale realnym jest, że to się przerodzi w setki.
Dziękuję, że powiedziałeś o wydobyciu. To jest coś, na co ja mocno naciskam, dlatego że to jest coś, co każdy chciałby mieć, czyli możliwość bycia częścią projektu energetycznego czy wydobywczego. Nawet dzisiaj pojawiło się na Defense 24 krótkie opracowanie moje dotyczące rurociągów. Ciekawe, że nasi polscy tutaj budowniczy budowali rurociągi choćby w Libii w latach 80., 90. Tych rurociągów tam brakuje, a ktoś te surowce musi transportować. Na ten moment jest to bardzo trudno, żebyśmy w nawet taki mały projekt weszli, ale jeśli wwiążemy się we współpracę polityczno-wojskową na przykład z Republiką Francuską, jak zrobili to Czesi czy Estończycy, no to realnym jest, żeby dalej naciskać na własne projekty, żeby faktycznie pojawić się również i w takich obszarach. I to powinien być jeden z celów. Niestety, ale Rosja mocno zyskała na tym, że wydobywała złoto choćby w Sudanie czy w Mali, a następnie finansowała wojnę w Ukrainie. Więc powinien być to jeden z celów. Rwanda jest ciekawym miejscem, czy Demokratyczna Republika Konga, bo mają te surowce, więc jest to jeden z etapów, mógłby to być jeden z etapów rozmów na najwyższym szczeblu.
A no jak wiadomo, to wspomniał pan o tym, że to są takie rejony bardzo niepewne, tak, w których po pierwsze w wielu krajach jest potężna korupcja, zmieniają się władze, dochodzi do zamachów, przewrotów. Czy w ogóle warto z tego punktu widzenia dla biznesu, wiadomo, że dla biznesu stabilność jest rzeczą absolutnie podstawową, i inwestować w takie miejsca, no, w których tych znaków zapytania jest tak dużo?
Stąd też są te wizyty właśnie o tym charakterze polityczno-dyplomatycznym. Wybierając kraje mające stabilną sytuację w miarę na ten moment, podpisując porozumienia dwustronne, a tych porozumień zostało choćby podczas tej wizyty podpisanych kilka, między innymi też właśnie przez przedstawicieli Ministerstwa Spraw Zagranicznych i innych resortów, więc to są automatycznie relacje połączone, czyli jest prezydent, teoretycznie jedna partia, jest opozycja, możemy to mieszać, tak, które razem udają się do Afryki w jednym celu. I mając takie porozumienia na poziomie bilateralnym między dwoma państwami, jest szansa na pojawienie się polskich firm, część z nich już tam jest. To, co wspominałem, możliwości internetu też są bardzo nieograniczone, są też mocno, mocno rozwijające się, mniej coraz jest tych ograniczeń. Mamy też te placówki zagraniczne i misje gospodarcze również krajów afrykańskich do Polski. Na pewno nie jest to łatwa inwestycja i też musi ona być stopniowa. Ja też nie będę obrońcą rynku afrykańskiego i też całej historii afrykańskiej, z uwagi na to, że ani afrykanistą nie jestem, ani też ekonomistą. Niemniej, jeśli ukraińskie, węgierskie, czeskie firmy mogą stopniowo się rozwijać, mając swoją placówkę i ambasadę, to jest to wartościowa rzecz. Jeśli Estończycy czy Litwini są w stanie wysyłać specjalnego wysłannika, nie mając możliwości, żeby mieć placówkę, ale wysyłają jedną, dwie, trzy osoby na spotkania o charakterze gospodarczym, to to oznacza, że faktycznie jeśli te kraje takie działania mogą realizować, to my również. To są też niewielkie koszta, żeby taką współpracę podjąć, a automatycznie pojawia nam się nowy rynek. Tutaj bardziej chodzi o sprawdzenie możliwości, jakie produkty ma Polska i jakie jest zainteresowanie współpracą z Polską i następnie określenie, czy warto, niż po prostu na starcie powiedzieć, że nie opłaca się z tą Afryką pracować, bo jeśli mamy dotychczas już kilkadziesiąt polskich firm w tych krajach, które właśnie wizytuje prezydent, mamy w tych krajach, gdzie są nasze ambasady, to oznacza, że te firmy się utrzymują, do tych spotkań na najwyższym szczeblu dochodzi, jesteśmy otwarci na rynek bliskowschodni. To gdzieś jest taki etap rozwijania polityki zagranicznej, który najprościej mówiąc należy wspierać. To nie zawsze będą udane inwestycje, jak choćby współpraca Ursusa i Tanzanii, ale z drugiej strony mogą być bardzo dobre współprace, jak z Polską i Rwandą, gdzie w tym momencie jest to nasz najbliższy sojusznik. Mimo że to są kraje graniczące o podobnej sytuacji geopolitycznej, to mamy dwie różne sytuacje. No, teraz próbujemy z Tanzanią oczywiście rozwijać i też poprawiać tę relację. No, jest to element polityki zagranicznej, ale prosta teza. Jeśli Afryka jest tak trudna, jest tyle zamachów stanu, Francuzi i Rosjanie tracą tyle wojska, tak dużo inwestycji, Unia Europejska zainwestowała ogromne pieniądze i jest tak źle, to czemu dalej tam są, czemu otwierają kolejne placówki, czemu angażują się jeszcze bardziej i wysyłają kolejne osoby? Co więcej, skoro Ukraina jest w stanie wojny na swoim terytorium, a decyduje się na otwieranie kolejnych 10 ambasad, szuka ambasadorów, dyplomatów, prezydent Zełenski odbywa dziesiątki rozmów telefonicznych, włącznie z prezydentem Gwinei-Bissau, polecam sprawdzić to państwo na mapie Afryki, to to oznacza, że skoro Ukraina będąca w wojnie jest zainteresowana tym kontynentem i to nie tylko, żeby walczyć z Rosją, jak to robi stricte kinetycznie w Sudanie, czyli żołnierz przeciwko żołnierzowi, tylko też właśnie w ramach gospodarczej współpracy, to jest to dla nas sygnał, że skoro tak działają w Kijowie, to chyba w Warszawie powinni podobnie.
Proszę powiedzieć, na ile politycznie możemy tam coś zyskać? Znaczy, po pierwsze, czy w ogóle jesteśmy w stanie jeszcze konkurować politycznie z Rosją w tych państwach, w których Rosja jest silnie obecna? Na ile jesteśmy w stanie wywierać nacisk, aby głosowania w ONZ-cie przebiegały tak, jak my byśmy chcieli, żeby przebiegały? Jakie jest to pole, jakich narzędzi, jakich argumentów można używać wobec partnerów w Afryce?
Powiem bardzo wprost i mam nadzieję, że nasi słuchacze to docenią z uwagi na swoje doświadczenie zawodowe w przeszłości. Mieliśmy rozmowy z partnerami z Afryki, którzy mówili wprost.
Jesteśmy przeciwko Federacji Rosyjskiej, widzimy ich zbrodnie, niemniej z uwagi na korzyści materialne z współpracy lub też przez to, że dywersyfikujemy, czyli część z Zachodu, część z Azji, część od Rosji, wstrzymujemy się w głosowaniach ONZ. Nie idziemy dalej z uwagi na to, że dywersyfikacja troszkę nam Rosjanie dają, nie chcemy się angażować w ten konflikt. Często też padało pytanie, a jak bardzo wy interesujecie się naszym konfliktem i sytuacją w regionie? Jak mocno opowiadacie się za naszymi problemami i po której stronie stajecie? I to faktycznie trzeba bardzo uważać, jakim jest się adwokatem Ukrainy. Zaczynając rozmowę z partnerami z Afryki, od razu mówiąc, jako powiedzmy, dam przykład osoby z Polski, jako dyplomata czy nawet biznesmen, automatycznie wchodząc z problematyką Ukrainy, wojny ukraińskiej, zbrodni rosyjskich, musimy uważać, bo wtedy pada pytanie, a dlaczego zaczynasz od Ukrainy? Czemu nie zaczynasz od naszych relacji bilateralnych? To trzeba mądrze wprowadzić w trakcie rozmowy, wskazać na błędy, uchybienia Rosji, próbę kolonizacji, choćby nawet Polski, to co próbują robić i działania w Ukrainie, tylko z głową, żeby też wskazać, dlaczego my o tym mówimy. I to samo, jeśli podchodzimy do partnera afrykańskiego, to też pamiętajmy o jego wyzwaniach regionalnych. Musimy się do tego przygotować. Pytałeś o poziom polityczny, więc mówię o tym poziomie politycznym. Musimy się do tego przygotować, żeby wiedzieć, dlaczego w tym momencie Rwanda ma problemy z DRK, dlaczego prezydent Kagame rządzi twardą ręką, za chwilę ma wybory i dlaczego zamknięto granice z Burundi, bo wtedy oni widzą, czyli interesuje się naszą sytuacją, jak wygląda sytuacja u was. Bylibyśmy dużo prężniejszym rynkiem, wizyt z Polski byłoby dużo więcej, prezydentów, premierów, biznesmenów, gdybyśmy nie mieli wojny tuż na swoich granicach, a migranci z Afryki Bliskiego Wschodu nie przechodziliby przez granicę z Białorusią i także nie atakowali naszych partnerów bałtyckich. I to jest język, którym musimy próbować rozmawiać, sygnalizując, że jesteśmy zupełnie nowym partnerem z Europy Środkowo-Wschodniej, silną gospodarką, tak musimy wskazać, na pewno nie bez problemów wewnętrznych, ale z ideą, z wartościami i inwestycjami, które się często sprawdzają. I to jest automatycznie alternatywa, bo zawsze będąca Francja i Rosja, czy hegemon Stany Zjednoczone, a siły dezinformacyjne, to co mówiłem w Afryce, są bardzo mocne, przez to, że wszystko jest w telefonach, jest też duża po prostu niedokształcenie, brak edukacji, stąd też bardzo łatwo polaryzować społeczeństwo, więc pojawiająca się Polska jest czymś innym, czymś nowym w tym ujęciu politycznym, na co warto zwracać uwagę. Nie zachęcam do całego przewartościowania się i pójścia do Afryki, tylko do utrzymywania tego regularnego dyskursu na Afrykę, tych spotkań, wizyt, żeby one się odbywały, żeby one miały miejsce, żeby jakiś ten zakres tej relacji był, żeby kompletnie o tym nie zapominać, bo nigdy nie wiemy, w którym momencie w nadchodzących latach Amerykanie na przykład zrobią wielki zwrot na Afrykę, tak jak mamy Indo-Pacyfik. Czy pojawi się potrzeba współpracy właśnie w Afryce w jakimś względzie, czy finalnie jedno z wyzwań XXI wieku, czyli migracja, zmiany klimatyczne. Dlatego zachęcam bardziej do postrzegania, jak partnerzy reagują, bo kraje Afryki nie postrzegają nas jako zagrożenia, raczej jako na nową twarz, która jest gotowa do współpracy, nie krzywdziła, a wspierała i raczej rozumie, czym są wyzwania i jak grają supermocarstwa, a też ma swoje ambicje i cele.
Jak w praktyce wygląda ta rywalizacja rosyjsko-francuska w Afryce?
Praktyka różni się bardzo mocno, jak to ma miejsce, od teorii, dlatego że w teorii mamy ideę rywalizacji wojsk zmagających się sił specjalnych przy użyciu dronów i myśliwców Rafale po stronie francuskiej. Tak to nie ma miejsca. Najprościej mówiąc, w tych państwach, których właśnie o tej władzy mówiłem, niestabilnej, często niedemokratycznej, dochodzi do załamania władzy, wejścia hunty, armia przejmuje władzę, chce rządzić w kraju, czują generałowie, że chcą po prostu tutaj przejąć i mieć zdolności wpływania na to, co się dzieje w regionie. A współpraca w przeszłości była właśnie z Republiką Francuską, więc przy załamaniu władzy Francuzi, którzy przez lata inwestowali, współpracowali, mają swoje wojska na miejscu, mają współpracę ekonomiczną, mają wybór, albo podejmują współpracę z huntą, która jest brutalna, ma inne cele na politykę wewnętrzną, politykę zagraniczną, a jednocześnie junta, żeby się wzmocnić, podejmuje kooperację z Rosjanami, zaprasza czy to grupę Wagnera, czy zacieśnia współpracę wojskową bezpośrednio z Ministerstwem Obrony Federacji Rosyjskiej. I wtedy Francja musi się wycofać. Jeśli się nie wycofa, to będzie kwestia neokolonializmu 2.0, czyli wykorzystanie sił zbrojnych w tym momencie, kiedy władza, co prawda junta, ale jednak władza przejęta przez generałów, oznaczałaby konflikt zbrojny na terytorium kraju afrykańskiego. Więc ta Rosja pojawia się z grupą Wagnera, stopniowo ta Francja się wycofuje albo całkowicie od razu, jak to miało miejsce w zeszłym roku z Nigru, i Federacja Rosyjska próbuje utrzymać ten swój wpływ polityczny. Niemniej pamiętajmy, że Rosja nie ma teraz zdolności, żeby pojawić się tam z dziesiątkami broni, czołgów, miliardami, żeby zainwestować wewnątrz państwa, czy po prostu rozwijać konkretne projekty. W związku z tym to się utrzymuje w ramach obietnic, darmowe zboże, które ostatnio otrzymało kilka państw Sahelu i jakąś ideą współpracy. Dla kraju Afryki i generałów, którzy przejęli władzę, ważne jest to, że mają jakąś tą współpracę regionalną. Ten import, eksport się utrzymuje, gdzieś pojawi się pomoc z ONZ-u, a finalnie grupa Wagnera czy Rosja zabezpiecza ich utrzymanie, ich konstytucyjność, że oni są przy władzy. I takie wsparcie od Rosji jest dla nich wystarczające. Niemniej musimy wiedzieć, że fortuna kołem się toczy i są pomysły, idee w niektórych państwach, że jednak od tej Rosji warto odchodzić i tego się trzeba trzymać. Rosjanie próbują tą Francję powstrzymywać, ale to ma raczej charakter takiej rywalizacji i też automatycznie dostrzegamy, że Francja zbliża się do Ukrainy, czyli Francja bliżej Ukrainy w Europie przeciwko Rosji w Afryce. Nie ma na to remedium, poza tym, że Rosja wybiera partykularnie kraje, które już mają trudną sytuację wewnętrzną, te właśnie zagrożenia terrorystyczne, grupy rebelianckie, walka o wpływy konkretnych grup etnicznych czy też religijnych. To też jest to, że Rosja nie wchodzi do stabilnego kraju, jak na przykład Tanzania czy Kenia. Finalnie Rosja jest obecna teraz w kilku państwach Afryki, niemniej w stanie może nie kilku konfliktów, ale w stanie bardzo głębokiego kryzysu i to oznacza, że nie będzie w stanie tych krajów pobudzić, ale może dogorywać i utrzymywać je na tym poziomie, żeby destabilizowały obecność francuską, amerykańską czy krajów po prostu Zachodu. I to też jest jakaś metoda, bo jednak dalej będą, że tak powiem, przeciwdziałały wpływom. Stąd też weźmy pod uwagę to, co już powiedziałem. Francuzi zdecydowali się na opuszczenie Nigru, poszli do Czadu, a kontyngent, który będzie wysłany do Czadu, jeden z nich to właśnie Węgrzy. Więc to też jest taki sygnał, że nagle pojawiają się Węgrzy, którzy, jak wiemy, z Federacją Rosyjską współpracują na różnych poziomach. Więc to jest właśnie ta wielotwarzowość, dywersyfikacja relacji. Należy się spodziewać, że tych rywalizacji w Afryce będzie jeszcze więcej. Musimy jednak pamiętać, że nie każde państwo jest w stanie operować na kilku teatrach działań jednocześnie, stąd też właśnie Francuzi cofnęli się do Afryki Zachodniej. Ilość grupy Wagnera zmieniła się w Afryce, a Amerykanie będą tworzyli nową strategię na Afrykę.
Bardzo panu dziękuję. Aleksander Olech z Defense24 był naszym gościem. Dzięki serdeczne.
Kłaniam się nisko, dziękuję za zaproszenie.
To wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję państwu. Komentujcie, subskrybujcie, wspierajcie na Patronite. Do następnego razu. Dziękuję bardzo.